Siema, z tej strony Super Dawid dwa tysiące dwanaście. Patrzcie, co dzisiaj sobie otworzymy sobie unboxing mega zestawu startowego Starter Packa z World Cup Brazil dwa tysiące czternaście oczywiście. Kolejny to będzie nasz Starter Pack, mega zestaw startowy. E, poprzedni już otwierałem, jak chcecie go zobaczyć, to cofnijcie trochę w filmach. E, tak o się przedstawia ten starter pack, mega zestaw startowy. E, kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, jak chcecie, to możecie kupić, bo w nim zawie-, e, taki mega zestaw startowy zawiera klaser i sześć saszetek z kartami i dwie limitowane karty i jedną limitą kartę X X L i plakat ze wszystkimi kartami i kolejny raz i plansza do gry, ale tym razem ostatnie i takie o rzeczy dzisiaj wam pokażę. Otworzymy sobie całego starter packa i tak o wygląda z tyłu, już wam pokazywałem w poprzednim. I co? Ruszamy do otwierania, żeby nie was nie, nie przedłużać, tak, że was tak nie denerwować. Ale się ładnie otworzył. No, bardzo mnie interesuje, że bardzo mnie interesuje <laughs> e, karta limitowana i jakie będą, i ta karta X X L. Ostatnio trafiliśmy wielką kartę Leonardo X X L. Super, super karteczka. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakaś inna karta, że nie powtórka. Jak widzicie, tu pisze nowoszanie, jak wcześniej inaczej pisał. Uwaga! I co? Otwieramy Starter Packa. Już się nie mogę doczekać. Co pierwsze wyławiamy? Wyławiamy planszę do gry z wszystkimi zawodnikami. Mam już tam z tyłu jeszcze jedno. Plansza jak plansza, nic nadzwyczajnego. Kładziemy ją. Kładziemy ją z tyłu, położymy, położymy, zakryjemy tą starą, czy tam starą, tak niedawno otworzoną, tydzień temu. Dobra, co my tam jeszcze mamy? Mamy, o, wszystkie plakat z wszystkimi kartami, który jeszcze ładnie nowiuszki, jeszcze pachnie świeżością. Mm-hmm. Gdzie go tu położymy? Położymy go tu. No dobra, co my tam jeszcze mamy? Dobra, co mamy? Tradycyjnie mamy klaser. Dobra, teraz wam pokażę klasery. Albumik, o gdzie to, o gdzie, o tutaj tak, o. I tu mamy albumik, albumik, którego już mam. A jak chcecie, to mogę wam go sprzedać, nowiuszki, jeszcze nic nie używany. Sprzedam wam go po normalnej cenie, po dwadzieścia pięć złotych. Chyba że Za naprawdę, naprawdę mocne, dobre karty. To wtedy bym mógł wam e, go oddać, sprzedać się, wymienić. Ale ja mówię, jak chcecie to go pozyskać, to za dwadzieścia pięć złotych normalna cena, na tyle, sprzedam go. Dobra, ląduje gdzieś tam na boku. Oj, nie mam gdzieś to kłaść. Dobra, uwaga, teraz będą najlepsze w zestawie tym całym. Co tam trafimy? Dobra, uwaga, uwaga. Najpierw karta limitowana X X L, please, Leo Messi, Leo, weź wyskocz, weź, będę tak uradowany. Uwaga, start. Jest, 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 jest! Witaj, Messi, Leo Messi, jest, jest, jest. Fajnie, chciałem, chciałem, super, mieć tą kartę, super. O, tu jest, o, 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 jest, mamy dwóch piłkarzy najlepszych na świecie, na X X L. Leo Messiego i Cristiano Ronaldo. Nie trafiłem pucharu jeszcze tego X X L. Fajnie, wolałbym mieć e, piłkarzy. Zobaczcie statystyki, tutaj jest Ronaldo. Kto ma lepsze, ja tam już patrzałem. Na innych kartach, o, dwie fajne, super karteczki, które sobie położymy tutaj z boku. Jedną Leo, jedną po jednej stronie Cristiano Ronaldo, ładnie to się komponuje, ładnie wszystko. Jeszcze będziemy mieli e, e, te karty X, e, znaczy nie X X L, tylko e, limitowane. Uwaga, teraz wyciągnąłem te limitowane, jakie będziemy mieli, jakie oby fajne, oby fajne, oby fajne. I Eden Hazard z Belgii, może być, może być, fajna karteczka, jest limited edition, fajna, fajna, fajna. I Leo Messi, ale szczęście, ale szczęście, wiedziałem, wiedziałem, żeby wziąć ten mega zestaw startowy, super, super limitki. Mam też, mamy też Edena Hazarda, mamy Leo Messiego. Chcę jakoś z tymi limitkami ruszyć do przodu, bo nie mam ich za wiele. E, z czego mi się kojarzy i z czego dobrze pamiętam i z czego e, jeszcze jeden będzie warunek, z czego tak e, zrobią, e, że jutro będą w gazetach Just T V e, i w Bravo Sport e, e, najprawdopodobniej jakieś tam limitki i może saszetki, to zobaczymy jutro. Już się nie mogę doczekać. Jak będą, to od razu u mnie zobaczycie. E, oglądajcie mój kanał. Jutro od razu jak będą je, to będę od razu stawiał i będziecie mogli już wiedzieli, żeby je kupić. Tu mamy starter pack, zobaczymy. Tak, pusty, pusty, już nic nie ma, ale już jestem zadowolony. Ten, co tam, położymy go sobie tak z tyłu, zakryjemy już tego z Champions League, bo, bo już on już nam nie będzie potrzebny. Na razie jak otwieramy World Cup, mamy tak, Drogbę, Neymar, Neymar i Messi, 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 który mi się trafia cały czas. Super, super, super. Mamy Ne- Drogbę, Neymara i znowu Messiego. E, postanowiłem, że otworzę sobie z tego chyba e, dwie saszetki, ponieważ e, chciałbym, żeby już na następnych unboxingach coś tam było. Jakie saszetki, jakie chcecie? Pójdzie Messi, Messi, a co tam? Messi dzisiaj mi się trafia, miejmy nadzieję, że w Messi też coś trafimy. I jeszcze może Drogba, Drogba, Drogba. Jo. Te saszetki otworzymy sobie w następnym unboxingach już niedługo. Serdecznie zapraszam na nie. A teraz sobie otworzymy dwie saszetki. Super dwie saszetki. Najpierw może z Drogbą. A może z dwie Messi tak otworzyć? Nie, dobra, nie będziemy nic kombinowali. Jak to bywa w tych starter packach, są tutaj strasznie zaklejone, że nie da się tak po dwóch końcach je rozerwać. Da się, tylko bardzo trudno, o tak. Ale dobra, nie zrobię to tego, a może zrobię tak na górze. Dobra, otwieram te saszetki, bo naprawdę pewnie czekacie i się nie złościcie. Oczywiście łapkę w górę dajcie, jak się wam podobało. Mam nadzieję, że się podobało, bo napra- naprawdę się staram. I oczywiście na następnych e, unboxingach musicie, wasza, wasza, wa, wasza obecność musi być. Dobra, chyba jakiegoś Gorstopela trafimy, bo czuję też chropowatość w tym stylu. Omno... Dobra, Aleksandr Aniukow, trafiamy z Rosjanina. E, Firandico Rodriguez. Bardzo szukam z e, U S A jakiegoś zawodnika, bo jeszcze nie, nie możemy znaleźć. Ja nie mogę znaleźć jego przynajmniej. Bardzo trudno mi się trafiają. Dobra, Celiu, którego już mam. Manuel Neuer, Neuer, Neuer. Dobra bazóweczka. Dobry bramkarz, moim zdaniem aktualnie jeden z najlepszych na świecie. E, Eduardo Verga z Chile i mamy goalstopper Claudio Bravo. Goalstopper Claudio Bravo. Tak się on przedstawia. O. I kolejna saszetka z Messi, Messim, którego cały czas trafiamy i jestem z tego bardzo, bardzo szczęśliwy. Mamy go już na dużej limicie i na malutkiej limicie. Dobra, lecimy. Messi, Messi. Przynieś nam jakiegoś double trouble. W poszukiwaniach double trouble i na razie nie wychodzą nam najlepiej, bo jeszcze ani jednego nie, tra nie trafiliśmy. Bardzo trudno trafić, wiem, ale tak ładnie może otworzymy, patrzcie. A, ładnie, z moim ry... ry... Oj, dobra. Nie ma co ze mną próbować tak ładnie otwierać tych saszetek, bo będzie długo i tak nie przyniesie się to szczęścia.
Uwaga, Messi. No, chłopie, teraz ty musisz nam przynieść coś fajnego. Uwaga. Stąd trafiamy. Bardzo jakaś taka pognieciona ta jest e, ta saszetka z Messi. Benzema, fajna bazówka, jedna z lepszych. E, Eli Kawashima, Kawashima, Japoniec, Japoniec. Gerd Johnson z Anglii, Sergio Sergio, dobra, myślę z tym Ramos, o, nie wiem czemu tak się zacięłam. Philip Jones, którego mam już parę razy. I kogo trafiamy? Trafiamy eksperta, Andrea Pirlo. Moja pierwsza świecąca powtórka. Więc, e, więc e, jak chcecie, to na pewno się piszcie, e, znaczy się piszcie, jak chcecie się wymienić, e, to na pewno się wymienię jakiegoś innego eksperta, może jeszcze parę tam. No, piszę na P W, na pewno się tam uzgodnimy. Trafiliśmy super w tych dwóch saszetkach. Myślę, że dobry unboxing, znakomity w całości, jeżeli chodzi o cały multipack. Trafiliśmy Goalstoppera, Claudio Bravo, Andrea Pirlo na ekspercie, który ląduje na wymianę kart. Trafiliśmy też super limitki Leo Messiego i Eden Hazarda. Trafiliśmy też wielką limitkę Leo Messiego, na którą bardzo mocno polowałem. Myślę, że się opłacało kupić taki e, mega starter pack. E, jak chcecie e, o album się wymienić, znaczy się wymienić, to też się mogę, ale naprawdę o mocne karty. I go sprzedam wam go za dwadzieścia pięć złotych, normalna moim zdaniem cena, bo taniej nigdzie nie kupicie. E, dam wam kodziki do tych dwóch kart, bo postanowiłem zrobić tak, że, że jak tak chodziłem po różnych kanałach, że, że, że nie są takie oryginalne. Ja chciałem zrobić taki swój bardzo oryginalny e, kanał, w którym będę wam ko- dawał kodziki do kart, właśnie tych super kart, do, do tych bluzowych też bym wam dawał, ale to chyba byście nie byli z nich za bardzo zadowoleni. I tylko żebym bym wam dawał takie, wiecie, kody do wszy-, jakbym trafiał na przykład Goalstoppera wam dzisiaj tam, eksperta. Przy każdym unboxingu będę wam dawał kodziki, więc oglądajcie mój kanał, żeby było, chciałem tak zrobić, żeby było tak trochę, trochę inaczej niż na innych kanałach, że mój się tak wyróżniał. Oczywiście jak będą jakieś bardzo dobre karty typu Top Master, Game Changer, to yy, czy tam jakieś Goal Machine, ikony, czy limitki, to będą one lądowały od razu na konkursik. No na konkursik, jeżeli tego e, się zdecyduję na taki konkurs zrobić, ale z takich właśnie o takich kart będę wam dawał e, kodziki. Więc dzisiaj pierwszy i kto pierwszy, ten lepszy na Goalstoppera Claudio Bravo. Macie tutaj kodzik.
No, do wykorzystania. I Andrea Pirlo też macie kodzik. Zapraszam na kolejne filmy, bo będzie się działo. Będziemy mieli unboxingi, w których będę wam dawał kodziki. I to tyle było na dzisiaj, na teraz przynajmniej. Cześć, pozdrawiam was i hejos, pa.